Dzień doberek, dzień doberek moi drodzy, Shark przy mikrofonie. Posłuchajcie, dzisiaj mam dla Was EURCHF-a. EURCHF jest, słuchajcie, mało popularną parą, mało kto zagląda na takie mniej popularne filmy u mnie, a bardzo szkoda. Dlaczego? Ponieważ większość właśnie takich niepopularnych, czyli nie z pierwszej półki instrumentów, zazwyczaj daje najlepsze efekty. Tam jest zazwyczaj najmniej zrywania stopów, jest najmniejsze zainteresowanie dużych instytucji i po prostu te handle są najłatwiejsze. Tak więc ci, którzy oglądają ten film, są szczęściarzami. Słuchajcie, EURCHF, najpierw rozliczę się z poprzedniej analizy, bo wiecie, że ja się rozliczam ze wszystkich analiz. Poprzednią zrobiłem w październiku 11, tutaj co jest ta żółta linia. I mówiłem, że będą, zobaczcie, że będą spadki z tych zielonych pól. I te spadki były. Nie doszliśmy idealnie do strefy, którą ja wyznaczyłem w pierwszym rzucie. 15 pipsów różnicy do górnej granicy to jest 9 pipsów różnicy. Natomiast w momencie, kiedy cena później odbiła i skosiła tutaj te stop lossy, to już był ogromny ruch w dół, który zaliczył obydwa te poziomy. Ze względu na to, że nie doszliśmy za pierwszym razem perfekcyjnie, tylko brakło 8 pipsów, że drugie dojście do pozostałych poziomów było po dosyć długim, zarówno w czasie, jak i w punktach ruchu, to nie będę zaliczał tej analizy do udanych, ale zobaczcie, spokojnie można było to rozegrać zyskownie. Tutaj z tych poziomów było 80 pipsów do zgarnięcia. Tutaj po odświeżeniu był już pełen ruch. Ale tak jak mówię, nie będę jej zaliczał do udanych, żeby być fair i uczciwym. Natomiast mam bardzo fajniutki setup dla Was. Zobaczcie. Tutaj mamy motylka. Motylka, który już doszedł do swojego punktu 127%, zrobił korektę, która powinna być zrobiona od tego punktu. Tutaj był wielki kilkudniowy, prawie tygodniowy przepakunek na krosie i cena wyskoczyła do góry. No i możecie powiedzieć, kurde Shark, o co ci chodzi? Przecież tutaj ruch już poszedł. Co ty chcesz tutaj pokazać? No nie, bo wprawdzie ten ruch poszedł, ale zobaczcie, znowu zjechał w dół i teraz jeżeli... Co robią takie motyle odbite od 127, które zrobiły korektę?
Pędzą, moi kochani, do 161,8, czyli do tego poziomu tutaj. I ten poziom, zobaczcie, to jest poziom 161,8. On się piękniutko zgrywa mi tutaj z tym bardzo ważnym szczytem z sierpnia. Jeżeli pociągnę, pewnie Was dziwi, czemu ja tutaj pokazuję target, no ale gdzie to w ogóle wejście? Zaraz, zaraz. Cierpliwości. Zobaczcie, jeżeli cały ten wielki, gigantyczny spadek pociągnę FIBO, ten od maja, to 161 wypada pięknie koncertowo na 50%. I tutaj ten ruch się zatrzyma. I mamy do zrobienia 120 pipsów. To jest piękny ruch. Ale właśnie, gdzie tu wejść? No więc narysujemy sobie od linijki piękną linię trendu, tylko zaznaczymy ją na zielono, ponieważ jest linią wzrostową. Przejdziemy sobie na H4 i zobaczcie, co tu się dzieje. Tutaj mamy Sharka. Cały ten ruch, który się wykonał, który wam powiedziałem od 127, stworzył nam Sharka. Najpierw tego Sharka dużego, którego rysuje formacja, którego rysuje wskaźnik i on się skorygował, ale tutaj jest też ten Shark. O właśnie, ten tutaj Shark malutki, który doszedł do swoich 113, ja to wam pokażę, o, doszedł do swoich 113 i zjechał w dół. Zjechał w dół, odbił się od crossa tutaj i wystartował do góry. I to jest bardzo dobry znak. W tym momencie szarki, które skorygują się właśnie, skorygują swoje ramię CD, ich target, ich może inaczej, projekcja, bo jeżeli szarki właśnie skorygują się do swojego tego ramienia CD, moi drodzy, to później następuje ruch wzrostowy w kierunku punktu D. I projekcja, zasięg z takiego punktu, to jest końca korekty, to jest równość odcinka CD. I gdzie nam to wypada? 100% dokładnie tutaj. I to jest prześliczne miejsce do zrobienia take profitu. Natomiast wejście jest nie mniej, nie więcej, tylko w tym rejonie tutaj. O, w tym rejonie. Ja to zaznaczę na zielono, czyli w zasadzie można powiedzieć w tej chwili, aczkolwiek może być jeszcze jedna cofka w dół. Z jakiego powodu? Ano z takiego, że mamy tutaj Zobaczcie, średnią 25 z H1 i może być jeszcze cofka po nią. I idealnie pasowałaby ta cofeczka tutaj do crossa tworzącego się 25 i 100, czyli 0,94 z haczykiem małym, co dałoby nam, jeżeli tu byśmy doszli, pełne 150 pipsów. Tak więc idealnie wszystko nam się to układa. Moi drodzy, szybciutka analiza, konkretna analiza z okazji walentynek dla wszystkich kobiet. Pozdrawiam wszystkie kobiety, a panowie pamiętajcie, żeby kupować kwiaty dla swoich ukochanych. A ja dla wszystkich Was z okazji dzisiejszego dnia wrzucam tą analizę. Niech Wam się pięknie święci i niech Wam pięknie się realizuje. Wystarczy, że zrobicie tylko i wyłącznie jedną rzecz. Wykażecie się cierpliwością, żeby ten ruch, jeżeli nam się pięknie uda, dojechał i zrobił nam 150 lub 120 pipsów od obecnego poziomu. Tyle z mojej strony na dzień dzisiejszy. Wkrótce będzie kolejna analiza i do usłyszonka. Pozdrawiam cieplutko, Shark Trader.